Siemaneczko widzowie, znajdujemy się na Karl Johans Gate. To jest deptak, który prowadzi prosto do króla Haralda. Cały czas prościutko. Dojdziemy do króla Haralda. No i po drodze ponagrywamy okolice, poopowiadamy, co tam wiemy z opowieści. Tutaj taki tramwaj w Oslo jeździ. Oczywiście jeżdżą też nowsze. Chodź Piotrek, jeszcze zdążymy. Jest taka ciekawostka odnośnie czerwonego światła w Norwegii. Nie ma mandatów. Jeszcze nie spotkałem się, żeby ktoś dostał mandat, ponieważ w Norwegii na czerwonym świetle przechodzisz na własną odpowiedzialność. I wielokrotnie przechodziłem na pasach na czerwonym, niedaleko była policja, czy też przechodziłem nie przez pasy i też była policja i nic mi nie zrobili. To taka ciekawostka. Ale nie chciałbym, żebyście przechodzili i dostali mandat, bo to nieprawda. <laughs> Ale raczej nie dostaniecie, raczej to jest takie prawo. Jest tutaj bardzo sympatycznie, taka miła atmosfera tutaj panuje w tym miejscu. Piękna pogoda nam się trafiła. Bo jak przyjechał Piotrek, bo Polo w ogóle jest w Oslo. <laughs> Jak przyjechał, to padał deszcz. Później wczoraj wracaliśmy, też się rozpadało. A dzisiaj akurat zaczęliśmy zwiedzać miasto i pogoda się zrobiła super. Piotrek wyjeżdża w czwartek i ma padać deszcz. Także patrzcie, tutaj do niedawna trwały właśnie remonty, renowacje. Wszystko jest odświeżone. I w ogóle mało zobaczycie tutaj śmieci w centrum i w ogóle na obrzeżach miasta. Raczej jedyne co może być, to niepozamiatane liście, które są. No. Idziemy tutaj cały czas prosto, ale zejdziemy jeszcze tutaj w prawo, bo tam jest taki mały skwerek. I tam jest przyjemnie, fajnie. I kościółek fajny, to wam go pokażę. I cyk. Klimacik tutaj jest fajny. Glass Magazinet to jest taki mini. To jest takie mini centrum handlowe. W tamtą stronę jak się pójdzie cały czas, oj, też jest taki fajny ala deptaczek. Bardzo spoko miejscówka. Tam jest też dużo takich knajpeczek, w których możecie pojeść. Tam jest tak bardziej knajpkowo. Tu jest tak bardziej może oficjalnie. No. Pomniczek. Nawet nie wiem kogo, nigdy nie sprawdzałem.
Ale kiedyś tam sprawdzę, bo teraz śpieszy się nam. Możecie tutaj kupić kwiatki. No. I cyk. Kościół, o którym wspominałem. Gdzie ten Apoloniusz uciekł? Nie widzę gościa. Widzieliście kiedyś norweskiego trolla? Uuu, trollek. Typowy troll norweski. Cyk. Jesteśmy już w połowie drogi. I pyk. I cyk, w lewo, w prawo. Wszędzie są takie fajne budynki. Zawsze jak gdzieś jadę i widzę budynki w takim stylu, to mi się przypomina o Oslo. Tu jest stacja metra Stortinget, bo generalnie tu też jest budynek, który nazywa się Stortinget, czyli
Parlament, tak?
tak. No, czy Sejm, parlament to jest to samo, nie?
No to się nazywa.
Dobra, to chyba parlament, bo ja nie wiem, bo ja pomyliłem Sejm z parlamentem, czy Sejm i parlament to jest to samo, nie wiem, po prostu możecie mnie za to skarcić. A tam już jest właśnie pałac króla, do którego idziemy, do Haralda, ale dzwoniłem do niego, mówił, że go nie ma, żebyśmy wpadli na herbatę jutro, a ja jutro pracuję, więc no po prostu nie dam rady złapać się z Haraldem, a byłem częstym gościem u niego na herbatkach. Harald V. Ale raczej król w Norwegii nie ma już jakby żadnej władzy sprawczej. Jest bardziej jako postać reprezentacyjna. No. Tutaj jest taki park. Malutki i tam jest taki drugi, na którym organizuje się lodowisko co roku w zimę. I dużo ludzi jeszcze przychodzi tutaj właśnie spędzić czas w zimę, żeby pojeździć na łyżwach. Jest wypożyczalnia, dużo osób ma swoje łyżwy. No. Tu jest Grand Hotel, to pamiętam chyba Barack Obama tutaj jak wizytował, to właśnie w tym hotelu. Pamiętam tutaj ulice wszystkie były zamknięte, ponieważ on przyjechał. <clears throat> No. A stacja metra, jakbyście chcieli tu przyjechać bezpośrednio, nazywa się Nationaltheatret. Jak sama nazwa już mówi, jest to tutaj teatr narodowy. Zaraz tam się wyłoni tam niedaleko. Teraz znajduje się tutaj fontanna, ale jest rozbierana na czas zimowy.
I w tym miejscu jest lodowisko. Bardzo fajne to jest miejsce. Mam duży sentyment do tego miejsca, ponieważ jak przyjechałem tutaj pierwszy raz, nie miałem za dużo znajomych i tak dalej, no to łaziłem sobie na lodowisko, poznałem tutaj swoich pierwszych kolegów, z którymi koleguję się do dzisiaj i mam do tego miejsca sentyment. Czyk, czyk, czyk. Pyk i cyk. Tu się wyłania Teatr Narodowy. Tak samo nazywa się stacja metra, która znajduje się po drugiej stronie tego teatru. Taka ciekawostka. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Tutaj trwają jakieś remonty i nie można wejść do króla od tej strony, ale tak się składa, że znam te miasto i wiem, jak obejść tutaj to z drugiej strony, ponieważ Piotrek, tutaj jest park i po lewej i po prawej stronie jest park. I wejdziemy po prostu od tamtej strony. No i jak mówiłem, tak się stało. Wchodzimy tutaj od boku i przed nami wyłania się Pałac Królewski. Ja mówię do Piotrka, żeby sobie zrobił zdjęcie ze strażnikami, którzy tutaj robią, bo można zrobić sobie coś takiego na zasadzie jak w Anglii, że podchodzicie i robicie sobie zdjęcie. Raczej nikt nie powinien wam zwrócić uwagi. I tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, taka hawira, naprawdę coś wielkiego. Ja bym tutaj mieszkał w okresie, w którym dużo imprezowałem, to po prostu byłyby to chyba największe balety w całej Norwegii.
Tutaj?
No byłyby, gdybym ja tu władał tym.
A byłyby już.
<laughs> Mamy okazję zobaczyć ich, jak sobie maszerują. O, chłopaki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, elegancko. A tam jest gościu, z którym można sobie zrobić zdjęcie. Tyryryryry. Stoi. I tam jest deptaczek, w którym przyszliśmy. Teraz idziemy na Aker Brygge, na obchód Aker Brygge. Także zostawiamy Pałac Królewski.
I lecimy dalej przed siebie. Zobaczcie, mamy tutaj Teatr Narodowy. Z drugiej strony to jest właśnie przystanek Nationaltheatret. I my odbijamy w tak zwaną prawicę, ale nie chodzi tu o politykę. <laughs> I lecimy sobie prosto na Aker Brygge. Aker Brygge to jest taka chyba najbardziej fancy dzielnica? Nie no, być może co właśnie dobra, nie chcę tutaj wam mówić, bo nie siedzę w tych cenach. Jeżeli chodzi o restauracje, to chyba są tam jedne z tych najdroższych. Jeżeli chodzi o mieszkania, to nie jestem pewien. No. Tutaj wszystko też było nówka. Kiedyś tutaj była ulica. Zostały takie drzewka. Tam był taki zajazd. A teraz to otworzyli, zrobili deptaczek. Moim zdaniem na plus. Nie kręcą się tutaj takie samochody jak wcześniej. Ale właśnie jak tutaj było te rondo i tutaj się zajeżdżało, ja kiedyś miałem prawo jazdy, to przyjeżdżałem po brata i ludzie tutaj stali i czekali na taksówki. No i jak przyjeżdżałem po brata, to zawsze przyjeżdżaliśmy i kogoś nielegalnie zabieraliśmy i takie 2-3 kursy się w nocy zrobiło i ludzi z imprez zawoziło się do domu i można było fajnie sobie dorobić. Tak sobie tutaj wygląda, że tak powiem, przed wejściem na Aker Brygge. Tu jest porcik. Ale to jest to miejsce, które chciałem powiedzieć, to jest jakby takie Muzeum Nobla. Możecie tutaj zwiedzić, ale też wręcza się tutaj pokojową Nagrodę Nobla. To taka ciekawostka, bo wszystkie chyba inne nagrody są wręczane w Sztokholmie w Szwecji, ale pokojową wręcza się w Oslo. W tym budynku. Chyba w tym budynku. A na pewno tam można sobie wejść i zwiedzać. Tutaj są też promy na wyspy, które znajdują się tam dalej, dalej, bo sporo osób mieszka na wyspach i sobie tymi promami tutaj dopływają. Spadaj, spadaj, gościu. Dobra. Fajnie tu jest. Ja tu lubię to miejsce bardzo. Bardzo mi się tu podoba. To jest takie małe też takie centrum. Takie malutkie. No, zawsze sobie tutaj przychodzę z moim ziomalem. No, z moim kolegą. Przychodzimy tutaj na kawkę sobie. Często posiedzieć. Fajne to takie rzeźby są. Zobaczcie, takie troszeczkę nietypowe. Czyryryry. Pod słońce oczywiście nie widać za bardzo. No i teraz też pyknę sobie kawkę. Usiądziemy z Piotrkiem na chwilę, odsapniemy i ruszymy dalej.
I pijemy z widoczkiem na zamek. Tu też znajdują się sauny. Takie sauny mogliście zaobserwować w poprzednim odcinku. 100 koron dla medlemów, czyli dla członków, 150 dla nieczłonków. Nie wiem, jak jest z tymi saunami, na tamtych było tak, ale pewnie w każdej jednej jest podobna cena. No, możecie sobie tutaj posiedzieć, wskoczyć do wody, a my, znaczy ja dopijam kawkę i lecimy zaraz tam na koniec. Tam są fajne rzeczy. Idziemy sobie, idziemy, idziemy, idziemy. I doszliśmy, tu jest taki porcik. Tutaj ludzie też mają swoje łódki. No. Łódka w Norwegii to jest naprawdę fajna rzecz. Możecie sobie pływać na fiordach albo zabierać gdzieś na jeziora. W Norwegii najprawdopodobniej, z tego co pamiętam, jest ponad 30 tysięcy akwenów wodnych różnego typu. Więc naprawdę jest gdzie pływać. Warto, warto, bo jest dużo takich dzikich właśnie wysepek, na które możecie sobie dopłynąć, zakotwiczyć. Możecie sobie tam właśnie spędzać czas. No, tylko też trzeba mieć trochę hajsu na takie zabawy. Tam był taki steakhouse i za 200 gramów wołowiny było trzeba zapłacić 260 koron, a za 400 gram prawie 500. Tu też jest jakaś restauracja, która się nazywa Lofoten. Podejrzewam, że no mało tutaj nie zapłacicie. Raczej to są takie bardziej górne półki, jeśli chodzi o cenę. No i tutaj się zaczynają mieszkania. Tu są bloki mieszkalne. O, tutaj też są właśnie motorówki. Uf, super sprawa taka motorówka. No i podejrzewam, że takie najdroższe mieszkanie tutaj kiedyś zobaczyłem 40 milionów, 20 milionów, 8 milionów, jakaś kawalerka. Mówię ceny w koronach, ale teraz nie wiem, jak jest aktualnie, więc nie podaję wam tutaj jakichś cen na świeżo.
I no skejcie. <laughs> Zobaczcie, tam na wprost jest muzeum, które nazywa się Astrup Fearnley. Chyba tak się to czyta. To jest prywatna galeria sztuki współczesnej. Jeśli się interesujecie. I jeżeli macie Oslo Pass, to jest tutaj wejście wliczone w cenę tego pasu. A my lecimy sobie dalej na front tego całego miejsca. Patrzcie tutaj, kurde. Mieszkać tutaj to jest prestiż, ale bardzo kosztowny prestiż. Tu jest taka mini plaża, na której możemy się pokąpać. No i tam też jest taki pomost na wprost. Siemanero. 3, 2, 0. Najbardziej sztosowe mieszkania wydają mi się być właśnie tutaj, na samym końcu Aker Brygge, ponieważ macie, patrzcie, jakie przeszklone salony, tarasy z tym całym widokiem na Oslo Fjord. No a widoki to rzecz jakby najważniejsza, najbardziej przyjemna, żeby sobie posiedzieć, herbatkę czy kawkę wypić rano. To tak. Zobaczcie. No i te mieszkania chyba są naj, naj, najdroższe. O. Fajnie to wygląda. Mi się tutaj podoba. No i tutaj kolejny pomościk, można się pokąpać. Fajnie, ładnie. No.
Tu remontują dopiero, będą chyba dawać.
Nie, jakieś no remonty robią, ale to tak to wygląda, moi mili. A teraz zawijamy się do domu, że biorę Piotrka na kebaba, który jest sieciówką. Jest dobry, jest średni, ale no Bislett jest bardzo popularny. Bardzo, bardzo popularny tutaj. A później kiedyś, może jutro pojedziemy na innego kebaba. Takiego lepszego.
To dzisiaj bida będzie, no dobra.
Nie no, w sumie nie wiem, bo to sam ocenisz, no.
Dobra.
Na pewno to jest coś innego, takiego kebaba nie jadłeś. Wydaje mi się, że w Norwegii są takie inne, nie? Niespotykane są te kebaby.
Tak mi się wydaje. No. Aker Brygge rozciąga się jeszcze w tamtą stronę, ale tam przejdziemy się kiedyś, kiedy indziej, bo dzisiaj jeszcze mamy inne plany z Polem. Chcemy sobie gdzieś jeszcze tam gdzieś skoczyć. Spotkać się może jeszcze z naszą taką znajomą wspólną, która tu mieszka. No, a trzeba jeszcze zrobić montaż filmów, odpocząć trochę i tak by było. Jesteśmy u mnie na osiedlu i idziemy zjeść kebaba. Piotrek będzie oceniał dzisiejszego kepsa. Jak wspomniał, pewnie najdroższego w jego życiu.
Prawdopodobnie.
Najprawdopodobniej. No, zobaczymy. U mnie tutaj, jak się wysiada, to jest właśnie takie małe centrum, takie macie siłownię, macie sklep spożywczy, macie sushi, macie taki pub, restaurację. Możecie tam też zamówić jedzenie, pizzę, pastę, coś z kuchni indyjskiej, coś z grilla, browary, kebab, fryzjer. I tak się tutaj kręci powolutku. No. No to wchodzimy. Pyk, pyk. To jest biszlet. Ja za biszletem nie przepadam, jem, ale prawdziwy dobry kebab, no to kosztuje, znaczy kosztuje. Znajduje się w takich restauracjach, które po prostu nie są sieciówkami, bo Biszlet kiedyś zaczynał i rozrósł się do sieciówy. No ale jednym smakuje, drugim nie, dlatego nie chcę mówić za Piotrka. O, właśnie, wypada mi tu. Ale warzywka wyglądają świeżutko, fajnie. Mówiłem ci, że ostry nie jest dobry.
Tikka masala. Łagodny jest.
No.
Za bardzo śmietanowy.
Tak wygląda nagrywki Piotrka Pola.
Mała pita.
Dobra, kebab <laughs> Piotrkowi nawet smakował. Nie było to coś, co wypluł i powiedział, że ble. Ale ja też mówiłem, że to nie jest tutaj jakby najlepszy kebab. Ale mówię, sieciowa taka znana, no to trzeba tutaj zjeść. Słuchajcie, pierwsza sprawa. Nie odpowiadam teraz na komentarze za dużo, za często, ponieważ tak jak teraz widzicie, montuję film przed spaniem, idę spać, idę do pracy, wstaję, później muszę, nie wiem, pojechać, nie wiem, odwiedzić powiedzmy ciocię, brata, mamę, albo spotkać się, przepraszam, z jakimś znajomym, później w międzyczasie też kręcę, później jeszcze to montuję, więc jakby nie mam czasu teraz odpowiadać na komentarze pod filmami, bo po prostu no, jestem zalatany i brakuje mi z jakich 2-3 godzin Oj, przepraszam, w dobie. No ale nic, no. No trzeba trochę zarobić, bo jest okazja. W sumie nie musiałbym. No ale jest okazja, no to grzech, tak, no to zarobione się przyda. Później za to będę sobie robił jakieś fajne, różne ekstra rzeczy, z których na pewno będą jakieś fajne odcinki. No, tymczasem chciałem was właśnie prosić o wyrozumiałość, o dalsze właśnie komentowanie, lajkowanie. A jak już pojedziemy w trasę, no to wrócimy znowu w te tryby, które były. Także trzymajcie się serdecznie, pozdrówki, zdrówka przede wszystkim. A reszta będzie układać się sama. Elo.